B, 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 B. Powalone czy coś?
Jeden powalony, jeden przyklejony ma.
Za budynkiem jest.
Siemano, z tej strony WłOdAR i witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie grane taki powrót do starych czasów. Moja ulubiona meta to RKM Bruen. Podobny troszeczkę do Brena, ale Bren troszeczkę wolniejszy, trochę bardziej na dalsze dystanse, a tym Bruenem z amunicją 60 możemy siekać naprawdę na średnie dystanse, szybkie przeładowanie. No wiadomo, ten movement, czas celowania nie jest najlepszy, ale dlaczego w ogóle postanowiłem przetestować tego Bruena? Dlatego też, że ma aktualnie najlepszy time to kill na średnie dystanse. Z karabinów szturmowych, z tych RKM-ów time to killem wygrywa, także mówię, dobra, przetestuję tę bestię. No i bardzo miłe zaskoczenie. Do tego dobrałem sobie Stena, czyli no, o ile Bruen ma bardzo dobry time to kill, tak movementem nie grzeszy. Za to Sten tym movementem kosi. Naprawdę kosi niesamowicie, z tą bronią się pływa po prostu po tej mapie. Zapierdziela tak szybko jak pociąg na Verdańsku, także nawet szybciej tym Stenem można biegać niż ten pociąg jeździł. Buildy oczywiście macie tutaj. Polecam sobie przetestować, bo myślę, że takie fajne połączenie właśnie. Tutaj movement, tutaj time to kill. Wchodziło to fajnie, szczególnie, że kurde trafiło nam się z X-Lastem takie lobby, że myśleliśmy, że porobimy tam rekordy. No rekordów nie było, ale tak czy siak zajęliśmy 100. miejsce na świecie. Jeżeli chodzi o duo versus trio, udało nam się zrobić 51 fragów łącznie, także zachęcam Cię do obczajenia tych gameplay, no bo te bronie oczywiście bardzo pomogły. Możecie od razu zobaczyć, jak one chodzą, także miłego oglądania. Bo nie ma?
Zrobiłem wcześniej.
Wydawało mi się, że słyszałem tupanie, ale coś pusto.
Pod nami są.
Nie po helce coś czuję.
Ojej. Leży jakiś typ. Ale inny jeszcze jest. I need help over here.
Ej stary, weź ten kontrakt, bo ja nic nie widzę.
Ej,
Cały mi czas zasłania to bounty. O. Oj.
Ja tam zadyma była.
Delikatna.
Namiot. Chyba. Jeden. Ale jeden.
No ciekawe, gdzie reszta, bo on był powalony. O.
Dobra. Na hangar pewnie.
Myślisz, że jest w środku?
Nie wiem, bo
W sumie gdzie miałby indziej być?
chyba musi być.
Jest na górze. Dwóch jest, jeszcze w rogu.
A drugi gdzie?
Na dole po prawej był.
Nie wiem w ogóle.
Albo nie? Dobra, wydawało mi się, to była gaśnica jakaś. Butla. Trochę biednie jest, no ale najbliżej. Nie zniszczymy tej helki, żeby szybko zratować.
Pode mną jeden, teraz go robię. Żuki, straszne żuki.
Tak.
Dobra, dawaj. Trójka, trójka tutaj dawaj. Jest zajebiste lobby, jest kuźwa zajebiste lobby.
Jest mega dobre, jest 108 osób. Co to za lobby?
Pomarańczowym byli, pomarańczowym biją mnie. Terka ma zero.
Ja ich nie widzę.
Wyskakuj, wyskakuj już stary.
Wyskoczę, wyskoczę.
Co miał? Ma 0 HP.
Ale ja jestem ślepy.
O, w lesie.
O!
Leży jeden. No nie leży.
Drugi powalony.
Nie zabiłem go jakimś cudem. Koło krzaka jest.
Powalony kolejny.
A ja jestem ślepy.
Dobity. Jeszcze jeden.
Jest z nami. Totalnym ślepakiem, nie? Ślepakiem kurwa zero.
Ja pierdzielę, co to jest za lobby, stary? Milsimki tutaj biegają.
Ej, trójka jest na sklepie.
To jest to, co lubię. O. No jak ładnie podjeżdżają razem, to nie tak lubię.
Info, gdzie są?
Jeden niebieski i jeden czerwony.
Nie mam kewów. Na lupie też jest typ, jak coś. Za mną. Ja nie mam kewów.
Że żółty?
Ta.
Wbieg
Tutaj wbiegł jeden. Pomarańczowy.
i na czerwony jeszcze.
Ja nie mam kewów. Fuck.
Ej, tutaj mogą leżeć jeszcze jakieś, bo tu zabiłem typa.
Okay.
Gdzieś mnie tu widział chłop, ale...
Zeskoczył jeden. Przede mną. Lecę za nim. A czyścimy, czyścimy, stary.
Czyścimy, no. Dużo jeszcze zostało.
Mamy kasę na zrzut. Znaczy na UAV.
Na UAV, no.
2, 2, 2. Rzuć. Kup i od razu rzuć.
Zresztą jest trójka cała.
Ale to jest trójka, stary, mamy zlecenie. Ja sam dam, nie dam rady tam.
Dobra.
Idą już w moją stronę. Odpalam.
Nie widzę ich. A, widzę.
Cholera. Mamy jak... No kurwa mać!
Nie.
Stary, jak mnie rzuca na tej mapie. Ja. Podchodzi. A nie.
Zatrzymają się teraz.
Lewa strona podchodzi.
I prawa też.
Leży jeden z lewej.
Prawej też leży.
Prawo leży, tak?
Tak, środek został.
Ostatni został.
Zero ma.
Idę po niego.
Leć, leć, leć.
Zajebiście, let's go. Jak takie spocuchy były.
Patrz, tutaj wrócił kolejny.
Znaczy byli na to... Co za co?
Wrócili tu kolejni na penisa.
Dobra, dawaj do... O, zajebiście ludzi. Dawaj, czyścimy, czyścimy, woda.
Mam go? Przede mną. Leży.
Pięknie. I lotnik? Ta, lotnik ląduje.
Lotnik jest. Wylądował.
Dwóch tam jest, jeden obity do zera.
Leży, leży, leży. Inny jeszcze?
No jeszcze, obity mocno. Taki biały.
W środku jest na górze. Nie. Bez kewa jest cała. O kuźwa. 1 HP ma.
Dobra, zrobiłem go.
Dobra, czyścimy, czyścimy woda. Ale to jest pech, ja byłem pewny, że to jesteś ty, jak słyszałem.
Oj, wracaj tu.
Zapieprzam, zapieprzam z woda. Bij, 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 bij. Powalone czy coś?
Jeden powalony, jeden przyklejony ma.
Za budynkiem jest. Domek tutaj przede mną.
Wybiegł.
Na blisko. Leży.
Nice.
I plecy, plecy teraz będą. I się bili, bili, tak, tak, tak.
Plecy?
O. Zatrzymało się.
Wysiadł. Dwóch minimum.
Dobra,
Jeden w domku jeszcze był.
dobra, dobra, idę. Jest na dole w domku.
Celuję w okno.
Bez kewa.
Powalone.
Leczę się. Ty? Nie, jeszcze ktoś.
Nice. Ej, strzelali gdzieś NE chyba, ale na sklep chodź.
Dobra, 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 dobra. Idę, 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 idę.
Tak, ja też idę. Plecy, plecy.
Ej, jeszcze ktoś strzelił.
Tak, z pleców.
Plecy, snajper. Przechodzi do lewej. Palę UAV.
Kurde.
Palę UAV. Ja pierdzielę. Nie, zrąbałem.
Nie, no co ty.
Ja walę. Spieprzyłem.
Oss, jämte oss.
Dobra, ja cię wykupię i dopiero. To jest ich za dużo.
Stary, to może być jakiś zajebisty mecz. Jak jeśli chodzi o jakiś rekord zajebisty.
No teraz to już nie wiem, bo zostało 20.
Tak jest zajebiście, mówię ci. Wiem, zrzut lecę.
Dawaj, top 100. Byli w tym domku, nie?
Idę do ciebie od razu.
Dobra, ja tu miałem typów na domku. I czemu nie wychodzą? No dawaj! Nie wiem, on zniknął gdzieś ten typ.
Na mnie jeden. Oceni chyba. Goni mnie jeden.
Nie!
O.
Od tego domku gdzie zniknąłeś mniej więcej.
Ja też się. Chłopa.
Podjeżdża mnie. No w dupę! Kurde, no 10 gości. Gdzie oni mogą być? To chyba ten, co mnie zabił właśnie. Fuck. 6 ammo. Się nie da chyba tak, nie?
I hop, zaza. Robisz go. Dobrze.
Helka!
Ja. No, co za mędy.
Kurna, ta helka pieprzona od razu.
Jeszcze koleś pomagał.
Na nią nie poleciał, nie?
Ja wam mówię, trzeba na te helki latać, bo inaczej się właśnie takie rzeczy dzieją.
A tam zazwyczaj jest dużo osób, nie? A teraz centralnie nikt nie poleciał na nią też, nie? Bo tam się nie strzelali, nic, nic. Chłop se wziął po prostu. I hej.
Gońcie.
Zero ma.
<laughs> O Boże. <laughs> Co to było?
Wczoraj zająłem.
Lewo.
Opa, leci, leci.
KD to jest kile poprzez podzielić na zgony.
Menda. Kawa, bez kawa.
<laughs> Z rewolwerem, kurwa.
No i znowu mi dobiłeś jednego. Boże.
Z trupem już są na tym. Na piku na górze.
O w dupę.
Co jest?
Jakby ci jeszcze go dobił jakąś normalną bronią, nie? A to rewolwer był.
Ej, leć na niego, leć kolejny.
Taki dan. Manu się skończyło.
Jak tam sytuacja?
No nie wiem.
Co?
Masz jakiegoś automata.
O, jest typek.
Dobra.
Więcej jest, na górze jest. Gońcie.
Goni. Nie! Jeden ma!
Dobija.
No jeden, ewidentnie!
Ej, kolejny team jeszcze tu jest.
Tutaj biegnie jeden. Świetnie.
Celuje snajper już we mnie. Z tej górki, z tej górki.
Oznacz go.
No już wychylam na snajpera. O ja pieprzę.
O!
Grzesiek. Gorszy. Wierzę.
No kurde, no dwóch.
Tío, ¿y este? ¿De dónde coño ha salido?
Yeah.
<laughs> Chłop, jakie info. Kurwa, jaki jeden! <laughs> Gdzie on zginął? Ten ostatni.
Czemu mnie nie kupiłeś od razu?
Chcę go zebrać, to sobie kupić może. Zasłużyłeś. Nie wiem. Więcej?
A, jest jeszcze jeden.
To szafę, co? Idę.
Nie wiem. Po plecach teraz mnie smyra.
Też nie.
Od sklepu.
Gdzie oni byli? Na wieży, czy co?
Nie, jeden na niebieskim, jeden pod wieżą powalony.
Dobra. Widzę, do prawej idzie, pod wieżą. W sensie tu. Leży.
Nice, to wszyscy. Z tej wieży tam mocno bili.
I mobilna była. Skrzynka, znaczy sklep mobilny.
A to rzucić?
Nie, nie, ale trzymaj coś.
Ej, BSP możemy kupić.
Masz kasę?
Ja wyrzuciłem po tym sklepem mobilnym.
Ojej. A to nie mamy przecież kasy.
No jest, ja mam 3 koła.
Kowak.
Na Kowaka tu nie ma?
Już zara będzie.
No nie. <laughs>
To!
Leży. No i kurwa, killa nie dostałem nawet.
Nice! Nie, nie zdążę.
Nie dam rady.
<laughs> Nie.
To co miałem kupić?
Kup od razu go. <laughs>
<laughs>
Wiesz, ja cię zawołałem już.
Ja właśnie timingowo idealnie.
No zaś.
LC10.
Ty jednak tupał tam na plecach.
Tak.
Ominęliśmy go. Nice.
Kup ciebie.
Ale mnie ten VLK wkurza. Ten Bren jest epicki, ale ten VLK jest tragedia. Bo on ma strasznie grube ramy, no i słabo bardzo przybliża.
No i chuj, jednak nie.
Pochowali się, pochowali się. Ale dalej tam są, bo jak poobijałem trochę. Ty jeden za namiotem jest.
Jeszcze jeden na mnie. O. Nie no.
No to git.
Ej, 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 chodź po SP.
Aaaa!
A ja mogę tak do sklepu przebiec?
Uciekłem, ale jestem Blazer.
No chyba ta, powinno być czysto. Wipe poleciał.
Trójka u mnie jest jak coś.
No to już lasta. Dobra, to ja już tam biegnę.
Nie mam żadnych hełmów, żadnej
Ej,
Ej, strzel!
broni.
snajper! Od namiotów gdzieś. Nie! Nie od namiotów. Na duchu.
Pięknie. Nie ma wipe'a. Jeszcze.
Bierzesz go.
Musisz, bierz go.
Ale jesteś kocurem, włodar, wiesz. Ale nie masz szerokie barki, nie?
<laughs>
Ale mi zaimponowałeś.
Barki.
Ja mówię ci, wow.
<laughs>
Wziąć Steamka i uciec, nie?
Że to już, w końcu, nie?
I rzuciłem wabik pod siebie, mówię, okej. Okej. No nie.
Bo ja się bardzo cieszę, jak wlatuje jakiś film i zawsze mam wkurw, że nie wrzucam szybciej.
Ty, koronka. Świetnie.
Mam takie, kurde, w końcu ten film.
O!
Ale bije.
W porządku, żołnierzu.
<laughs> Jeden tylko?
To on był jeden?
Wipe'a nie było.
No nie było, nie?
Biłem się gdzieś na górce.
Snajper!
I na mnie jest! Bez kewa. Jeszcze jeden. Nice.
O mój Boże, ale oni wytrwali. O Boże.
Aha.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden góra.
Ale od razu, bo byli na blisko do nas.
Gdzieś na dole był. O! Kurka. Dzięki.
A ten 100 IQ place.
Biegnie pode mną.
कैसे मार गया डॉक्टर साहब आपने मुझे नहीं।
Jakie żukole!
Szukole.
Skewa jest jeden. W kamieniu, daleko. Jezu,
Jeden ma 0. Na... Dwóch ma 0 na czerwonym. Jeszcze trzeci jest tutaj. Powalony.
Leży.
Nice.